Rok 2023 to niewątpliwy sukces. Województwo pomorskie po raz pierwszy w swojej historii po reorganizacji województw, kiedy powstaje województwo pomorskie, czyli od początku 1998 roku, po raz pierwszy stanęło na pudle, zajęło trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej wojewódzkich zrzeszeń ludowych zespołów sportowych w klasyfikacji Mistrzostw Polski Ludowych Zespołów Sportowych. Tutaj niewątpliwie swój sukces również miał lekkoatletyczny klub Ziemi Puckiej pod dowództwem pana Waldemara Płomienia i pani Treni Jaskółka, które pewnie dwa słowa do nas dzisiaj jeszcze powiedzą. Natomiast wspólnie tworzymy rzeczywiście sztafetę pokoleń, sztafetę wspólnych sukcesów.
Reprezentuję Lekkoatletyczny Klub Sportowy Ziemi Puckiej. Ten rok był niezwykle udany w naszej działalności. W ciągu ostatnich 20 lat właśnie to był największy sukces w tym roku odnieśliśmy. Jako drugi klub w Polsce mieliśmy trzech reprezentantów na Mistrzostwach Europy w Jerozolimie, a na Mistrzostwach Polski wśród 207 klubów w juniorach zajęliśmy piąte punktowane miejsce. To jest największe osiągnięcie w skali naszego klubu wieloletniej działalności.
Chcemy podziękować ludziom z gminy Puck, z powiatu puckiego, którzy tworzą to miejsce, są tkanką społeczną gminy Puck, miasta Puck, Ludowego Klubu Sportowego Ziemi Puckiej. Wspólnie osiągnęliśmy sukces. Stworzyliśmy pierwsze w Polsce Muzeum Sportu Wiejskiego, które upowszechnia, popularyzuje, ocala od zapomnienia piękny dorobek ludowych zespołów sportowych na przestrzeni 77 lat.